O! Witam Was w Lisim Piekle, czyli w programie, w którym prowadzącą jestem ja, Lis. Wszystko też sama montuję, sama też kręcę i sama w nim występuję. Co, co widać. Więc w dzisiejszym odcinku będę robić coś wyjątkowego i nie, nie będę pisać kartek świątecznych. W tym roku kilku youtuberów, w tym również i ja, otrzymało pewną świąteczną mikołajkową paczkę od Pepsi, a w niej te słuchawki. Moim zadaniem jest przerobienie, przekształcenie tych oto słuchawek na przeświąteczny przeprezent dla przeniesamowitego Cybermariana. Jest to dla mnie zaszczyt, bo właśnie dzięki niemu odkryłam polski YouTube kilka lat temu i dlatego tu jestem. Dziękuję, Cybermarianie. To, jaki to dokładnie ma być prezent, sugerowaliście Wy na Facebooku. Walka była wyrównana, ale wygrał kombinezon zwierzaka z wbudowanymi słuchawkami. Cybermarian lubi kombinezony, lubi się przebierać i na pewno też lubi, gdy jest mu wygodnie, ciepło i mięciutko. A kto nie lubi? Takiego kombinezonu Cybermarian jeszcze nie ma, dlatego też wybrałam ten piękny oto kombinezon w takim samym kolorze jak oczy Cybermariana. Strzelam, nie pamiętam oczu Cybermariana. Razem przejdziemy przez ten kreatywny proces tworzenia przeprezentów i przemycę też dla Was kilka porad o tym, jak przetrwać święta. Nici, słuchawki, nożyczki, guziki, igły, kawałek materiału oraz kombinezon zwierzaka. Przygotowałam kawałek materiału, który przyszyję do wewnętrznej strony kaptura, czyli do głowy smoka. Przyszyję jeden brzeg, a drugi będzie zapinał się na guziki. Cybermarian będzie bardziej wiarygodnym smokiem, jeśli nie będzie widać słuchawek. Nie wiem jak wy, ale ja nigdy nie widziałam smoka ze słuchawkami. Smok jaki jest, każdy widzi. <laughs> Powodzenia, lisie! A teraz rada na temat tego, jak przetrwać święta. Żeby zrobić miejsce na całe to świąteczne jedzenie, nie jedz nic od teraz aż do świąt. Albo zainwestuj w spodnie z elastyczną gumką. Przyszyję teraz guziki tak, żeby można było wpiąć słuchawki do kaptura. Życie to nie bajka, tu nie wystarczy pokonać smoka, aby zdobyć królewnę. Dobrze Ci idzie, lisie, a teraz kolejna rada. Jak zareagować na prezenty, które Ci się nie podobają? To bardzo proste. Wyobraź sobie, że dostajesz szczeniaczka, ale jest on w niebieskim, albo fioletowym, albo zielonym kolorze. Więc jesteś trochę zadowolony, ale z drugiej strony jesteś bardzo zdziwiony. Zademonstruję. O, ziemniak! Wow! Jak przetrwać święta? Zgłoś się na ochotnika i bądź odpowiedzialny za rozplątywanie lampek. Wtedy, gdy ktoś będzie potrzebował pomocy w kuchni, masz wymówkę na co najmniej kilka godzin. O nie, nie mogę Ci pomóc teraz. Patrz, jakie są zaplątane. A teraz przypnę słuchawki. Czemu smoki są duże, zielone i mają łuski? Bo gdyby były małe, brązowe i włochate, byłyby kokosami.
Wow, ile emocji! Ale jak przetrwać święta? Święta to nie tylko Kevin sam w domu. Nie narzekaj i włącz. Szklaną pułapkę. Szklaną pułapkę dwa. W krzywym zwierciadle witaj Święty Mikołaju. Żywot Briana. Scrooged, czyli Wigilijny Show? Kto to wymyślił? Nightmare Before Christmas, czyli Miasteczko Halloween. Cud na trzydziestej czwartej ulicy, Hudsucker Proxy. Świeczki zapachowe. Świeczki oznaczają, nie znam Cię na tyle dobrze, żeby przemyśleć prezent dla Ciebie i Twoje mieszkanie śmierdzi. Nie mogę się doczekać, aż dasz komuś tę świeczkę w prezencie za rok. Zestaw mini perkusji dla dzieci. Ramka ze wspólnym zdjęciem dla Twojej sympatii. Gdyby Twoja sympatia chciałaby powiesić Wasze zdjęcie, to już by to dawno zrobiła. Galaretka. Nie znam nikogo, kto by się ucieszył z przeciekającego prezentu. I znalazł w nim galaretkę. Nić dentystyczna.
Hey, I'm yours. Yes.
I teraz zrobię coś ekstra! Zrobię tak, żeby kabel szedł przez środek kombinezonu i zrobię małą dziurę w kieszeni, tak żeby kabel właśnie tutaj wychodził i żeby Cybermarian mógł sobie włożyć M P trzy z hitami z zagranicy i będzie mógł słuchać muzyki. Włożę też słodycze do kieszeni. Smoki też ludzie powinny mieć trochę radości w te święta. Święta to nie żarty i przygotuj się jak do rozmowy o pracę, czyli przygotuj się na wszystkie pytania typu: gdzie jest twoja dziewczyna, gdzie jest twój chłopak, czy masz już chłopaka, czy masz już narzeczonego, czy masz już narzeczoną, jak tam w pracy, jak tam w szkole, co będziesz zdawać na maturze, z kim idziesz na studniówkę, czy masz już, czy masz już sukienkę na studniówkę. Użyj wymówki z odplątywaniem słuchawek, do, dopóki się nie odczepią. Czy już wiesz, na jakie chcesz iść studia? Później porozmawiamy, jestem bardzo zajęta. Będę musiała przetestować prezent na sobie. Wygląda to tak. Mam nadzieję, że Cybermarian wykorzysta swój nowy imidż do któregoś z Cyberinfo. Odwiedźcie koniecznie kanał Cybermariana. Sprawdźcie też koniecznie przeświąteczną promocję Pepsi, w której możecie zgarnąć przeprezenty, której szczegóły zobaczycie w linku pod filmikiem. Jeśli Cybermarian nie wykorzysta tego kombinezonu w którymś ze swoich filmików, to może przynajmniej posłuży mu jako kocyk i jako wszechobecne przytulanie z każdej strony. Całodobowe. Jeśli to nie jest przeprezentem, to nie wiem, co jest. To wszystko na dziś, okej, na razie, pa!